Siemanko ludziska, z tej strony Tagard. ARC Raiders wystartowało, a ja postanowiłem zebrać kilka drogocennych porad na start podstawowych rzeczy, ale również ukrytych ciekawostek dla weteranów, jeśli chodzi o mocny start na powierzchni. Wiem, że dla wielu z was to będzie pierwsza przygoda z Extraction Shooterem, no i właśnie zebrałem te ciekawostki, żeby ułatwić wam start, a później w następnych poradnikach zagłębimy się coraz to, coraz to właśnie głębiej, poznając te wszystkie mechaniki. Dlatego lajkuj, subskrybuj, no i followuj mnie na Kicku, Twitchu po więcej porad na żywo. Mimo że ARC Raiders ma wiele uproszczonych mechanik, no to najważniejszą z nich jest oczywiście twoje zdrowie. Jeśli dobiegnie ono, upadnie do zera, no to przegrałeś. No tak nie do końca, bo możesz w sumie jeszcze się jakoś podnieść, wykaraskać, doczłapać do ekstrakcji, ale o tym później. No ale oczywiście mamy znacznie to uproszczone, jeśli chodzi o życie. Mamy osłonę po prostu, którą możemy levelować, no i mamy swoje życie. Bandaże wszelkiego rodzaju, też są różnego rodzaju tiery tych bandaży. Podstawowy, trochę lepszy, najlepszy, tak samo jest z osłonami. Możecie to po prostu sobie rozwijać. No i mamy dwa głównie takie przedmioty, jak regeneracja osłon, no i właśnie bandaże, żeby życie sobie odnowić. Nie przejmujcie się, jeśli pójdziecie na rajd i wyczerpią wam się wszystkie przedmioty lecznicze. Można je znaleźć również na mapie. Przeszukując śmieci znajdziecie różnego rodzaju szmaty, które za troszeczkę życia możecie wykorzystać jako bandaże, a również z powalonych robotycznych arków z latających, nawet z tych pomniejszych wypadają tak zwane arc core, czyli po prostu takie no, termosy, które mogą uzupełnić tarczę. Bardzo, bardzo przydatna sprawa. I również tutaj nie będę się rozwodził na drzewku, ale jeśli zainwestujecie tylko trzy punkty w czerwone drzewko, możecie wytwarzać przedmioty w rajdzie właśnie z tych pozyskanych komponentów. Oczywiście, jeśli macie, pokonaliście takiego arka i macie to ogniwo, aby ulepszyć i odnowić swoją tarczę, to w momencie, kiedy wytworzycie za pomocą tego ogniwa w rajdzie, czyli już na mapie, no właśnie regenerację osłony, będzie ona dużo potężniejsza niż samo użycie. I to samo tyczy się oczywiście bandaży i różnych innych przydatnych przedmiotów. Warto iść w ten perk i wytwarzać. Oczywiście, jeśli chodzi o te wszystkie osłony, warto zabrać co najmniej ze trzy osłony, regenerację tarcz, no i jakieś pięć bandaży mocniejszych, silniejszych, to już od was zależy naprawdę. Ale jeśli nawet idziecie darmowym zestawem, nie przejmujcie się, bo tak jak mówiłem, możecie te komponenty znaleźć na mapie, a samo szukanie i poszukiwanie tych wszystkich rzeczy zostawiam już wam. Kolejną oczywistością jest stamina, czyli to, jak długo możesz biec w największym skrócie, ale nie tylko, bo w ARC Raiders stamina odpowiada za wiele bardzo ważnych czynności, takich jak skakanie, wspinanie się, czy też Gears of Warowy fikołek.
Na komputerze jest to pod altem i jest to bardzo, bardzo przydatna rzecz do poruszania się nie tylko w walce z graczami, ale również ze śmiercionośnym Ark. Ile razy po prostu miałem jakieś starcie z graczem, odbiegałem od właśnie nadlatujących szerszeni, żeby po prostu wyczerpana stamina sprawiła, że żądlą mnie w poślady. No i niestety ginąłem przez to. Dlatego pamiętajcie, że zawsze jak się poruszacie, zostawiajcie sobie kawałeczek staminy na to, żeby zareagować, kiedy to zagrożenie was napadnie. Oczywiście jest kilka sztuczek, które zachowują staminę i pomogą ci sprawniej poruszać się po mapie. Będę tutaj używał, jak już zauważyliście, terminologii na komputerze, na klawiaturze, ale zdecydowanie w ustawieniach znajdziecie sobie, jak, jakie są odpowiedniki. Przede wszystkim, kiedy przemieszczacie się z punktu A do punktu B i nie dzieje się za wiele, warto wcisnąć H. Ten guzik ukrywa waszą broń, to znaczy wsadzamy ją na plecy i nie przeszkadza już ona podczas poruszania się. Mniej staminy zużywamy, poruszamy się szybciej, więc warto, warto, aby to weszło nam w nawyk, chowanie tej broni i wyciąganie dopiero kiedy jest potrzebna. Oczywiście no, jest też pewien problem z tym, ponieważ jeśli zaskoczy was jakiś gracz, no to chwilę to trwa, zanim dobędziecie waszego oręża i może to was kosztować hmm, przetrwanie tego rajdu. Również ważną mechaniką jest ślizganie się na pośladkach. W momencie, kiedy już nabierzecie pędu i momentu, wciśnicie kontrol, czyli kucnięcie, wasza postać na dupsku zacznie się ślizgać. Działa to rewelacyjnie, zwłaszcza gdy rozbiegniecie się troszeczkę dłużej, no i w dół, wiadomo, przy pomocy grawitacji znacznie, znaczne tereny można pokonać w ten sposób. Pamiętajcie, że działa to również na schodach. Bardzo przydatne, jeśli ścieracie się i walczycie właśnie w takim terenie. Widok z trzeciej osoby, słuchajcie, wiele osób nawet nie tknie Arc Raiders z tego powodu, ale mnie się on nawet podoba. Dużo grałem w Gears of War i te fikołki, wszystko fajnie mi tutaj leży. No i oczywiście musimy wykorzystać ten widok trzecioosobowy do naszej przewagi. No oczywiście, można zaglądać zza rogu, co się dzieje, no ale jest tutaj to zlimitowane troszeczkę, ponieważ ten celownik, który mamy na środku ekranu, często się przemieszcza, więc nie możemy się idealnie ustawić i zazwyczaj, kiedy mamy ten strzał, no to i tak nasza postać pojawia się w widoku naszego przeciwnika. Ale bardzo ważną mechaniką, jeśli chodzi o widok trzecioosobowy, jest przerzucanie widoku z ramienia lewego na prawe, czy też na odwrót. Bardzo, bardzo to jest przydatna sprawa. Ja sobie to zbindowałem na klawisz na myszce, bo dość często, zwłaszcza w ciasnych zakamarkach i w ciasnych tunelach na mapach Arc Raiders, jest to bardzo przydatna mechanika do użycia, żeby po prostu widzieć lepiej, widzieć więcej. A jeśli ty chcesz być na bieżąco nie tylko z Arc Raiders, ale z wszystkimi strzelankami Extraction Shooter i nie tylko, lajkuj, subskrybuj kanał, wpadajcie na Twitch i na Kick. A teraz przechodzimy do darmowych loadoutów.
Wiecie co, ja na premierę byłem, miałem bardzo ciężki dzień, byłem zmęczony, ale bawiłem się świetnie właśnie dlatego, że używałem darmowych loadoutów, czyli darmowego sprzętu, który tak naprawdę sprawia, że nie tracicie nic. Wchodzicie na mapę z no, losowo przydzielonym ekwipunkiem i nie dość, że w ten sposób troszeczkę ta presja, że wasz cenny sprzęt, no <laughs> nie stracicie go, tylko po prostu to było wam dane, troszeczkę sprawia, że jesteście bardziej zrelaksowani. Możecie nauczyć się również różnego rodzaju broni, no bo wiadomo, nigdy nie wiesz, co ci się trafi tak naprawdę, więc możesz wyskoczyć z bronią lekką, ciężką albo z jednostrzałem. Dlatego wykorzystuj ten darmowy sprzęt, nawet jeśli miałeś pas porażek, no i po prostu nie idzie ci zbyt dobrze, fajnie jest się odkuć i naprawdę są epickie, epickie momenty, kiedy właśnie to bierzecie ten darmowy sprzęt, który to na premierę troszeczkę się polepszył, troszeczkę lepsze te darmowe loadouty są, no ale nadal to nie jest to, co możecie przynieść ze sobą, ale ten balans jest tutaj niesamowity i nawet tym początkowym sprzętem jesteście w stanie pokonać nie tylko graczy, i to graczy uzbrojonych dużo lepiej niż wy, ale również niektóre maszyny. Dlatego bardzo, bardzo dobrze jest wykorzystać do nauki te darmowe loadouty, albo jak po prostu nie czujecie ym, jakiegoś vibe'u, bierzcie te darmowe loadouty, idźcie na raid i zdobądźcie doświadczenie. I nie mówię tutaj o punktach doświadczenia, które tam was popchną do przodu i zdobędą wam jakiś poziom. O to chodzi w extraction shooterach, żeby zwyczajnie nauczyć się troszeczkę mapy, zobaczyć, jak działają ark roboty. To wszystko z meczu na mecz zacznie budować wam no pewność siebie, a świadomość, że idziecie darmowym sprzętem, sprawi, że po prostu nie macie takiej frustracji w momencie, kiedy giniecie, a będziecie ginąć często. I chciałem wam powiedzieć, że no jest to domena extraction shooterów, dlatego są tak ekscytujące, bo no właśnie możesz przegrać, ale przegrać w ten sposób, gdzie na przykład niesiesz już do ekstrakcji ten cenny loot. Z darmowym sprzętem to troszeczkę ten stres troszeczkę jest zniwelowany, nie bójcie się tracić giru, no i zdobywajcie to doświadczenie. Tak jak już powiedziałem, przegrana w extraction shooterach to nic strasznego. Statystycznie, jeśli macie czterdzieści procent przeżyć, no to już jest bardzo dobrze, jeśli chodzi o extraction shootery, zwłaszcza jeśli się uczycie. Także najważniejsze jest, żeby bawić się dobrze, a jeśli ciągle wysypujecie się ze swojego sprzętu, to wiem doskonale, że może to troszeczkę sprawić, że eh, A nie bawię się dobrze w tej grze. ARC Raiders jest fantastycznie, zbal- <laughs> fantastycznie zbalansowany i nawet tym darmowym sprzętem jesteście w stanie poradzić sobie z graczami, dlatego wykorzystujcie te darmowe sprzęty jak tylko możecie. No a kiedy już troszeczkę poczujecie się bardziej pewni siebie, rozbudujecie swoją kryjówkę, dokoksacie sprzęty i poczujecie, że no, to jest moja ulubiona broń, zaczniecie już chodzić z jakimś konkretnym zestawem, no to właśnie pamiętajcie, że możecie upgrade'ować swój sprzęt, swoją broń, po to, żeby była troszeczkę bardziej śmiercionośna. A żeby to wszystko sobie ułatwić, rozwijajcie również stoły warsztatowe, czyli wasza kryjówka w bazie, w Speranzie. Macie do rozbudowania i upgrade'owania, czyli ulepszania właśnie te stoły warsztatowe, no za pomocą których możecie wytwarzać albo przedmioty medyczne, albo jakieś użyteczne przedmioty, granaty, amunicję, inne bronie, no i oczywiście ulepszać te bronie, które już macie, dlatego warto, warto to rozwijać. I tutaj również bardzo ciekawa mechanika. Możecie sobie oznaczyć potrzebne przedmioty, które to będą użyteczne do właśnie albo rozwoju konkretnego stołu warsztatowego w waszej kryjówce, albo rozbudowy tej konkretnej broni. Ja zazwyczaj mam zaznaczone kilka materiałów do rozbudowy broni, żebym po prostu lutując w rajdzie miał tą ikonkę specjalnego oka, że właśnie tych przedmiotów poszukujesz. Łatwiej jest wtedy to wszystko zbierać i rozwijać, progresować, iść do przodu z rozwojem kryjówki i stawać się coraz bardziej niebezpieczny. Wspomnieliśmy o upgrade'ach, rozwoju kryjówki, śmieciach, które przynosicie z rajdu. Pamiętajcie również, że bronie są też uproszczone, ale są podzielone mniej więcej na trzy kategorie ze względu na amunicję. Amunicję dzielimy na heavy, medium i light, czyli ciężka, średnia i lekka. Ciężka amunicja to najważniejsza chyba amunicja w grze. Nie tylko dlatego, że no, sama nazwa wskazuje mocno wali, bo jest ciężką amunicją, no ale ma najwyższy współczynnik przebicia pancerza A R C, co jest bardzo, bardzo ważne, no bo są one głównym zagrożeniem w lore. Medium, czyli średnia amunicja jest dobrze wyważoną, tak pomiędzy troszeczkę cięższą i lekką. Oczywiście ciężkie y, bronie będą potrzebowały więcej czasu, żeby chociażby przeładować takie ferro, czyli jednostrzałowy łamany karabin. No troszeczkę trwa to, ale jak wystrzelicie to w gracza, praktycznie niszczycie mu osłonę. Także bardzo, bardzo potężna rzecz. Medium amunicja, tak jak wspomniałem, no jest wyważona, więc też ma kopniaka, ale no jest troszeczkę szybciej do przeładowania, no i mają większe magazynki. I przechodzimy do amunicji lekkiej, która to ma największą pojemność magazynku, świetnie sprawdza się w walce z innymi rajderami, no bo właśnie możemy zasypać ich gradem pocisków, co również daje ten czynnik psychologiczny, że cały czas dostaje i mogą popełnić błędy, no ale uważajcie, bo light amunicja nie radzi sobie tak dobrze z arkami, z przebijaniem pancerza. I tutaj, jeśli o to chodzi, to ja zazwyczaj lubię mieć dwa rodzaje jakiejś broni przy sobie, na przykład ciężką i lekką, żeby być przygotowany na różne sytuacje. Także mieszajcie te zestawy i po prostu wykorzystujcie daną amunicję do danej sytuacji. Ciężka zdecydowanie ułatwi wam walkę z arkami, czyli z tymi robotycznymi przeciwnikami, z których też możecie pozyskać loot. No i oczywiście lekka i średnia idealnie sprawdzi się na graczy. Idealny scenariusz: strzelić do gracza, zbić mu osłonę, wyjąć pistolet i dobić go na przykład, ponieważ znacznie szybciej będziecie wyciągać i zmieniać broń niż przeładowywać tę sekwencję ciężkiej amunicji. P, P V P V E, P V P V, czyli walka między graczami i między sztuczną inteligencją. Pozwólcie, że zacznę od końca, ponieważ tak jak wspomniałem, w ARC Raiders to ludzkość została zepchnięta pod ziemię i właśnie roboty ARC penetrujący powierzchnię są głównym zagrożeniem. Tak według loru jest, dlatego właśnie wykorzystajcie tę wiedzę, którą przedstawiłem przed chwilą, jeśli chodzi o amunicję, ponieważ to będzie wasze główne zagrożenie z arkami. No ale jak się z nimi obyć? Na samym początku, kiedy rozwijacie postać i upgrade'ujecie wszystkie stoły, żeby coraz to lepszą broń mieć i być bardziej niebezpieczny dla robotów ARC i innych graczy, nie będziecie w stanie pokonać tych najbardziej opasłych botów, robotów, proszę państwa. Tak, są tam duże maszyny kroczące, Rocketeer, rakietowiec, to są dość ciężkie moby, zwłaszcza na początku zauważyłem, że podkręcono im jeszcze troszeczkę poziom trudności, dlatego mocno, mocno uważajcie. Mnie się to podoba, ponieważ wymusza, może nie wymusza, ale zachęca graczy do współpracy. No a często jest tak, że w momencie, kiedy zdecydujesz się zaatakować innego gracza, wtedy ARC może się wtrącić i z, <laughs> no, ukarać twoje złe zamiary w stosunku do innego gracza. Dlatego, bo uważajcie dokładnie na to, w jaki sposób ARC się zachowują, ponieważ jeśli widzicie na przykład szerszenia czy osę, który lata sobie i ma niebieskie światło, to znaczy, że zwyczajnie patroluje teren, nie jest niczym zaniepokojony, ale w momencie, kiedy to światło zmieni się na żółte, to oznacza, że ARC wykrył ruch, dźwięk, coś go zaniepokoiło. Niekoniecznie jeszcze widzi gracza, ciebie, ale po prostu zmierza w danym kierunku. Być może dźwięk, hałas, coś go zaniepokoiło i szuka. No i oczywiście jak już cię dostrzeże, na czerwono się to wszystko świeci i on zaczyna atakować i będzie atakował, dopóki nie zginiesz, nie uciekniesz albo nie pokonasz przeciwnika. Warto o tym pamiętać, ponieważ nie tylko możecie uniknąć walki przekradając się, bo to najefektywniejszy sposób, zwłaszcza jeśli nic się nie dzieje, żeby uniknąć konfrontacji z robotami ARK. Zwyczajnie kucnąć, schować się w krzaku, yy, uciec z linii wzroku takiego robota i po prostu możecie łatwo przemknąć nawet dość blisko między robotami. No ale jeśli już coś się zacznie dziać, no to te często ciężko jest ich zgubić. Heavy amunicja, pamiętajcie. No i oczywiście możecie wykorzystać to na, dla, dla swojej przewagi, kiedy widzicie, że taki robot świeci się na y, pomarańczowo, no to możecie być pewni, że przeciwny gracz jest gdzieś w pobliżu, dlatego bądźcie czujni. I tutaj już delikatnie przechodząc z P V E do P V P, pamiętajcie, że jest wiele przedmiotów, które pomogą wam no, skierować ARK w stronę przeciwnika, na przykład innego gracza, tak jak granaty wabiące, które to zwracają uwagę ARK. Ja miałem taką akcję, że Rocketeer rzucił się niestety na mnie i użyłem właśnie tego granatu wabiącego, rzucając go w stronę mojego przeciwnika, który no, chciał pewnie łatwo mnie zgładzić. Rocketeer się odwrócił, poleciał na niego, no i ja później dokończyłem dzieła, pozbierałem cały lód i wyszedłem z mapy. Także pamiętajcie o tych użytecznych przedmiotach również. Natomiast P V P to praktycznie temat rzeka. Jest, cały czas poznajemy tę grę i będziemy uczyć się, <laughs> jak najlepiej walczyć z innymi graczami. No ale nie mogę, nie mogę po prostu tutaj wystarczająco dużo czasu poświęcić temu, jak ważne jest audio w tej grze. I oczywiście to te wszystkie wskazówki, które wam dałem, to trzeba je połączyć i wykorzystywać razem, ale w momencie, kiedy gracie w P V P, nasłuchujcie, nasłuchujcie, bo ja grając tak długo w taktyczne shootery, w taktyczne strzelanki, właśnie tego się nauczyłem, że czasem po prostu warto zatrzymać się i posłuchać. Zwyczajnie audio w ARC Raiders jest na fenomenalnym poziomie i często z-, no, po prostu wydawało mi się, czy słyszałem coś tam i zdecydowanie były to kroki mojego przeciwnika. Bardzo, bardzo wyraźnie słychać naszych przeciwników i nie tylko ich kroki, oczywiście wszelkiego rodzaju akcje czynności w ARC Raiders wydają jakiś dźwięk. Lutowanie wydaje dźwięk, rozbrajanie pojemników, bo niektóre po prostu trzeba jakby tym łomem otworzyć i to wszystko wydaje dźwięk. Ark też ma swoje specjalne dźwięki, które no, to należy do nas, żeby nauczyć się rozpoznawać, co one oznaczają, ale bardzo, bardzo dokładnie kierunkowość słychać, więc nasłuchujcie, zwolnijcie, jeśli chodzi o P V P. Natomiast jak już do niego dojdzie, to pamiętajcie, że to jest bardzo dynamiczna sytuacja i jak macie chociaż chwilę oddechu, nie zapominajcie uleczyć się. Jest menu kontekstowe na klawiaturze pod Q, gdzie wyskakuje wam takie koło akcji i możecie wybrać swoje przedmioty leczące, granaty i tak dalej, i tak dalej. Bardzo, bardzo przydatna sprawa. W momencie, kiedy macie chwilę oddechu podczas walki, jak najszybciej uzupełnicie osłonę, postarajcie się uleczyć. Oczywiście, jeśli sytuacja na to pozwala, no bo jesteście wtedy zamknięci w tej animacji. Dlatego ja zauważyłem, że odnawianie tarczy zajmuje dużo, dużo krócej, ale warto, warto czasem nawet wycofać się i zyskać te parę pasków zdrowia czy też tarczy, aby mieć przewagę w walce. Także nie biegaj jak szalony, nie biegajcie na pałę, po prostu posłuchajcie. Na, naprawdę nie mogę wystarczająco nacisku położyć na tę wskazówkę, żeby słuchać i nauczyć się tych wszystkich dźwięków. Naprawdę, naprawdę kierunkowość, udźwiękowienie i odgłosy, jakie wydają Ark Raiderzy i ty również, dlatego zwróć na to uwagę, zwróćcie na to uwagę, kucnijcie może, przyczajcie się momentami, zwolnijcie, zwyczajnie zwolnijcie i nasłuchujcie, bo to da wam wiele wskazówek ze środowiska, żeby właśnie no, jakoś wykorzystać tę sytuację taktyczną na swoją korzyść. Oczywiście każda mapa jest unikalna i znajomość tej mapy to jest coś, co przyjdzie z czasem, aczkolwiek często są różne rodzaju rzeczy zmieniane na mapie, tak jak właśnie latający kurierzy, którzy lądują gdzieś z hukiem na ziemię i możecie otworzyć właśnie ten drogocenny lód. Także mapy się troszeczkę zmieniają, ale dajcie sobie czas, żeby po prostu je poznać. Oczywiście najbardziej gorące i drogocenne rzeczy znajdziecie w rejonach zaznaczonych czerwo na czerwono. <laughs> Tam właśnie dzieje się najwięcej, ale również jest tam duża koncentracja robotów ARK. Dlatego uważajcie i na graczy, i na maszyny. Możecie oczywiście spróbować wejść w współpracę, ale kiedy już zdecydujecie, że koniec tego dobrego i trzeba się stąd wynosić, macie na mapie zaznaczone ekstrakcje właśnie, tak jak sam gatunek wskazuje, extraction shooter, musicie się z mapy wydostać. W Arc Raiders jest ich kilka na mapie na początku i są one opatrzone timerem, czasem, który masz, żeby dostać się właśnie i opuścić mapę z sukcesem, wrócić do Speranzy, spieniężyć wszystkie swoje przedmioty, przygotować się na następne wyjście na powierzchnię i ruszyć ponownie. No ale trzeba najpierw wyjść. Są tak zwane dwa rodzaje ekstrakcji w Arc Raiders jak na razie. Wszystkie te wraz z czasem meczu się zamykają, a na samym końcu, gdzie mamy ostatnie mniej więcej dziesięć minut, pozostaje tylko jedna ekstrakcja. Więc jeśli zabawiliście długo w rajdzie, no to bądźcie przygotowani, że na tej ostatniej ekstrakcji mogą czyhać kamperzy, niezbyt sympatyczni gracze, którzy będą chcieli zgładzić ciebie i zabrać twoje łupy. Bądźcie na to przygotowani. I drugi typ ekstrakcji to takie, które możecie zakupić specjalny klucz, również można go zdobyć i